Witajcie w kolejnym odcinku. Nie wiem, czy już przedstawiałem ten sprzęt, czy nie, ale jest to Manuela trzy produkcji, produkcji polskiej Unitra Eltra, model R M S osiemset osiemnaście. Z gabarytów znaleziony już dosyć dawno temu. Leżał w piwnicy. Wreszcie doczekał się na swoją kolej, by zostać przedstawionym szerszej publiczności, czyli Wam. Na wstępie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zapraszam na mojego Facebooka, na stronkę, która się nazywa Wojny Śmietnikowe. Sprawdź, co można znaleźć w śmietniku. Zapraszam także do subskrybowania tego kanału, gdyż znajdziesz na nim bardzo wiele fajnych, ciekawych treści i będą się cały czas pojawiać nowe filmiki, bo cały czas zwiedzam śmietniki prawie codziennie i znajduję coraz to nowe, ciekawe fanty oraz planuję wprowadzić kilka nowych serii różnych filmów, ale o tym, o tem potem. Na razie przedstawić Wam chcę Manuelę trzy. Jest to sprzęt z lat dziewięćdziesiątych, popularny jamnik. Jeżeli pamiętacie te bazary tuż po odzyskaniu tak zwanej niepodległości, kiedy to nagle ludzie zaczęli jeździć do Berlina Zachodniego i przywozić ciekawe elektroniczne sprzęty produkowane tam gdzieś tam daleko, na Dalekim Wschodzie. To, to właśnie jest to jeden z takich podobnych przedstawicieli tego designu. W tym jednej obudowie mieści się radio, podwójna kaseta. Niestety nie mam tutaj kasety z muzyką. Miałem gdzieś, znalazłem niedawno w śmietniku cały zestaw kaset disco polowych.
Ale nie przyniosłem ich, za co przepraszam, dlatego będziemy się uczyć teraz angielskiego.
I am.
I am.
To wszystko na dziś. Dziękujemy, słuchacze. Na następną lekcję zaopatrzcie się proszę w mapę Europy. Będzie nam potrzebna.
Goodbye, listeners.
Do widzenia, słuchacze.
Goodbye.
Goodbye. My jeszcze nie kończymy tego odcinka, więc obie kasetki działają, oczywiście. Tutaj może jeszcze włączę na chwilkę, żebyście zobaczyli, co to jest. O, czekajcie, teraz dobrze widać? Nie, niedobrze, lepiej. No, dawaj, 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 czekajcie, włączę lampkę w telefonie. O, teraz. Patrzcie to. Check this out.
Lesson two.
Lekcja druga.
Hello, listeners.
Dzień dobry, słuchacze. Zaczniemy od powtórzenia lekcji pierwszej.
Nie działa.
Czy pamiętacie, jak się wam przedstawialiśmy?
My name is Susan. My name is Susan.
Znaczy to dosłownie moje imię jest Susan. Tłumaczenie dosłownie brzmi po polsku trochę niezręcznie. Po polsku powiedzielibyśmy raczej na imię mi Susan lub nazywam się Susan. Nie zawsze można tłumaczyć
No, wiecie już, jak się przedstawić? Pamiętajcie, my name is Śmieciarz. No, mm. Więc są tutaj dwie kasetki, kasetka jeden, kasetka dwa. Tu na górze jest dosyć sporo różnych przełączników. Volume, balance, bass, treble, mono, stereo, stereo, C R zero dwa. Patrzcie, ta tape jeden, tape dwa. Można przełączać taśmy na normalną i metalową. To jest niesamowite. Były takie różne, różne różniaste taśmy. A jaka ta taśma jest? To jest normal akurat, widzicie? Piszę normal. Dlatego tą taśmę będziemy odtwarzać na normal. O. Fajny ten sprzęcik. Tutaj można mikrofon, normal, high. Nagrywać chyba można. Speed. Prędkość chyba nagrywania, przegrywania z jednej kasety na drugą. Tutaj fono, aux.
No to ma wzmacniacz, można podłączyć normalnie do tego gramofon. No niesamowite, niesamowite. Teraz przyjrzyjmy się tutaj z tyłu wejściom. Jakie ma wejścia? Przed chwilą testowałem na podłączonym telefonie. Tutaj są wejścia. Włączę z powrotem lampkę. O, widzicie? Tu można podłączyć różne urządzonka. Ja mam tu taką przejścióweczkę znalezioną w śmietniku oczywiście. Z D I N na, na cincze. Zasilanie, baterię trzynaście i pół wolta. Sieć dwieście dwadzieścia woltów. Jeszcze wtedy było. dwieście dwadzieścia, sześć, pięćdziesiąt herców. Tutaj wyjście i można podłączyć dodatkowe zewnętrzne głośniki, jeśli ktoś chce zrobić grubszą imprezę. Widzicie, to jest radio ze wzmacniaczem, to nie jest byle co, jakiś tam byle jamnik chiński, proszę Państwa. Także no, to jest ekstra sprzęt. No i subskrybujcie mój kanał i nie bójcie się grzebać w śmietnikach przede wszystkim. Chociaż powiem Wam, że większość tych rzeczy najfajniejszych nie leżało w śmietniku wśród obierek ziemniaków, tylko obok, pod klatką, obok śmietnika, pod domem, pod płotem. Także no, widzicie coś fajnego, bierzcie to. Jeśli lubicie. Chyba że nie lubicie, to wtedy oglądajcie tylko moje odcinki, jak ja to robię za was. Dobrze, to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Cieszę się, że trafiliście na ten kanał. Jakimś cudem. Mam nadzieję, że zobaczymy się wkrótce w kolejnych odcinkach. Zapraszam jeszcze raz do subskrybowania i dawania łapki w górę, bo trzeba powiedzieć, że jakoś to pozytywnie motywuje mnie do dalszej pracy dla moich wiernych fanów. Mam już ich sto czterdzieści siedem, niesamowite. Jeszcze niedawno miałem dziesięć, piętnastu, cieszyłem się, a teraz mam prawie sto pięćdziesiąt. Czy to nie jest super? Dobrze, dziękuję. Do zobaczenia, cześć.